Pomiędzy 8 a 10 grudnia zapraszam na kolejną, trzecią edycję Winter Forum Face and Body do Zakopanego. Zakopane dzięki temu kongresowi stało się znane nie tylko z powodu nart, oscypków, ale też z powodu Kongresu Medycyny Estetycznej. Proszę Państwa, spotkamy się ze znakomitymi specjalistami polskimi i zagranicznymi i mam nadzieję, że każdy z Państwa znajdzie coś ciekawego, co będzie mógł wprowadzić w swojej pracy zawodowej. Zapraszam nie tylko z powodów naukowych, ale także dlatego, że w trakcie kongresu jest świetna atmosfera i znakomite imprezy. Do zobaczenia.